Tor wyścigowy roz! Uważajcie, że będzie Nadjeżdża! Proszę, proszę, proszę! Daj mi poprowadzić skuter podczas wyścigu. E, to chyba nie jest najlepszy pomysł. wiesz. Przecież już wcześniej prowadziłem go sam. Prawda, Dębiaku? Tak, ale to nie był wyścig. Rosie ma rację. Wszyscy będą jechać bardzo szybko. To może być niebezpieczne. Przepraszam. O. Ha? Cześć wszystkim. Jesteście gotowi? Tak. Ja już nie mogę się doczekać. Hmm. Rosie nie pozwala mi jechać skuterem, więc nie będę się ścigał. Możesz się ścigać. Pożyczę ci moją deskorolkę. Serio? Właź do środka. Zaraz ci ją dam. A po drodze trochę potrenuję. <śmiech> Uważajcie! <śmiech> pom, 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 pom. <laughs> Idealnie. Pora poćwiczyć. W drogę. <laughs> o, o, nie chcę zapalić. Co jest nie tak? O uh, zapomniałem o kluczykach. Bez nich nie ruszę. O nie mam szans wygrać z Filipem i jego piorunem szos. Nie poddawaj się. Pamiętaj, najszybszy nie zawsze jest pierwszy na mecie. A dziękuję. Uwa! Patrzcie na mnie! <laughs> a! O, o! A to są tylko ćwiczenia. Co będzie na prawdziwym wyścigu? Zejdźcie z drogi! Nadjeżdżam! Uwaga! Brr. Musimy coś zrobić zanim dojdzie do wypadku. Hmm. Postawmy znaki drogowe. I kogoś, kto kierowałby ruchem. A, mnie, mnie! Ja mogę kierować ruchem. Patrzcie. Uh -huh. Uh -huh. To świetnie! Chodźcie ze mną! Zrobimy znaki i ustawimy je na torze wyścigowym, żeby było bezpiecznie. Dobrze. Zaraz zobaczymy, jak szybko się jeździ na deskorolce. Hmm, Droga wolna? Tak. Na razie jest miło. Uwaga, nie za szybko! O! Uważać na drogę. O, tylko ostrożnie! Dobrze ci idzie kiczku. <laughs> Dzięki! Fajna zabawa, ale i tak chciałbym żeby Rosy pozwoliła mi jechać skuterem. Stop. Czerwone oznacza stop. Ale nic nie jedzie. Ostrożność to podstawa. Nie chcemy wypadków. Jestem takim drogowym, więc musisz robić to, co mówię. Oh. A dzięki dzióbku. Dziubku. Jeź, masz zielone! W końcu! Pip, pip, leć, Stać! A. a, dzięki! Najpierw dzióbek, a teraz ten znak! Hmm... Stop! Jedź! Zwolnij! Jedź tam! To jedź! To znaczy... kręć! O nie! Z tymi wszystkimi znakami jest jeszcze bardziej niebezpiecznie! Skręczyk! Skoczek! O nie! Nikt nie jest ranny? Chyba nikt. Przepraszam was. To moja wina. Ciągle mówiłam wszystkim, żeby uważali, a potem sama spowodowałam wypadek. Nie obwiniaj się! Bardzo chciałaś, żeby było bezpiecznie. Może trochę za bardzo. Hmm, chyba masz rację, Kitku. Musimy pozbyć się tych znaków. O, ale co z moją pracą? Szło mi wyśmienicie. Prawda? A... Bardzo się starałeś, Dziubku, ale może wymyślimy coś innego. Wiecie? Nauczyłem się kilku rzeczy, kiedy jeździłem na deskorolce. Pokazać je wam? No pewnie, pokaż. No. Tak! Stójcie! Wszyscy! Co się stało? Zatrzymujemy się na skrzyżowaniu i patrzymy, czy nic nie jedzie. Na wszelki wypadek. Dobry pomysł. Chyba jest bezpiecznie. Czy możemy już przejść? Tak. O, uważaj, Olu, dziura przed tobą. <grym wytrzyma> Dziękuję. Mało brakowało. Prawo, Kitku. Chyba wszyscy musimy trochę bardziej uważać. <grym wytrzyma> Zwolnijcie, żołędzie! Musicie jechać ostrożnie, kiedy ktoś chce przejść. O, czyli nie mogę już szybko jeździć? Możesz, tylko musisz być ostrożniejszy. Poza tym najszybszy nie zawsze jest pierwszy na mecie. Jak to? <laughs> Zofia mi coś takiego powiedziała. Dobra, czy ktoś ma jakieś pytania? Tak, czy możemy zacząć? Jeździ, jeździ. Jak myślisz, Kitku? Tak! Pora na wyścig! Yeah! Dlaczego zeszłaś? Zaraz zacznie się wyścig! Wiem, Kitku, ale to ty powinieneś pojechać skuterem! Ja? Serio? Tak! Znasz się na bezpiecznej jeździe. Myślę, że sobie poradzisz. Super! Dziękuję! Się ścigać. Nie opuściłabym wyścigu. Jeżeli pożyczysz mi ochraniacze, pojadę na deskorolce Filipa. Ekstra! Słuchajcie, najszybsze z was wjedzie do labiryntu i wywiesi flagę na maszcie. Hurra! Jesteś gotowy? Na miejsca gotowi! Start! Dziubek musi stać na poboczu! Tak jest bezpieczny! Dalej, Rosie! Dalej, Kicku! Szybciej, Bruno! Tak ci się tylko wydaje! Zofia miała rację. Nie musiałem być najszybszy, żeby wygrać. Musiałem tylko bezpiecznie prowadzić. Ura! Wiesz co? Znalazłem miejsce dla naszych znaków. Patrz! Oj, Kicku. Reporter Kicek. Czy lubisz swój skuter, Rozzi? Tak, jasne, że lubię. Czy wolisz nim jeździć sama, czy ze mną, Rozzi? z tobą, Kicku. Dobra odpowiedź. Kitek, po co te pytania? Ja piszę gazetę Życie podwórka I ty jesteś moim pierwszym tematem Słuchaj tego Rosie na Oliwia koło skutera Mknie szybciej niż kiedykolwiek Co ty myślisz, Rosie? To bardzo ładny Kicek Ale nie jest bardzo ekscytujące O, to co powiesz na to? Rosina, Oliwia, koła skutera! Mknie szybciej niż kiedykolwiek! <laughs> to brzmiało bardziej ekscytująco. Ale Oliwinie skutera takie nie jest. Rozumiesz? Mm, tak, ale jakoś nie mam weny do pisania. Jestem pewna, że masz. Nie znalazłeś jeszcze tematu. Wyjdź tam, powęż trochę. Napisz coś, co każdy będzie chciał przeczytać. Masz rację, Rozji. Gdzieś tam jest idealna historia do mojej gazety i mam zamiar ją odnaleźć. Dalej możesz też pisać o mnie. Tak siedzi na drzewie. Nie. Trawa w sadzie potrzebuje skoszenia. Nie. Puszko Bruna jest idealnie dojrzałe. Niech, a, nie? Niech się przygotuje na niespodziankę. Ha! Bruno niemile zaskoczony po tym, jak Ola zrywa jabłko z jego drzewa. O, wiele lepsze. Na mocy czarnej magii. Umieszczę teraz moje nowe gniazdo na tym drzewie! Wznieś się na drzewo, gniazdo! Wznieś! O, no dalej leć! Gniazdo leć! Skakuj tam! Ach, to jest problem z gniazdami! Nie są pomocne! A to drzewo jest głupie! Roo. Dziubek mówi, że drzewa są głupie. To jest genialna historia. Rosji ma rację. Jest tyle historii na świecie. Muszę je tylko znaleźć. Jesteś gotowy, dębiak? <laughs> U, dzień dobry. Ouch! <laughs> Dobre, dębiak! <laughs> Filip? Filip? Gdzie jesteś? Filip kopie piłkę prosto w nos Dębiaka. Potem śmiejąc się ucieka. O, co za świetna historia! Dobra robota, Dębiak. To była genialna obrona. Jesteś świetnym bramkarzem. Serio? Naprawdę tak myślisz? Cześć, Kitku. Masz jakieś dobre historie? Mam ich na całe wydanie gazety, Rosie! <noise> Widzisz, mówiłam, że musisz trochę powęszyć. <noise> A -a. Oj no już, kicek. Tylko zerknę. <noise> musisz poczekać, aż gazeta będzie gotowa. Tak jak wszyscy! Do domku, Rosie! Do domku, kicek. <noise> O, pospiesz się, kicku. Jak długo może zajmować napisanie gazety? Skończone! To pokaż mi ją. Jej. O, No dalej, kicku. E -e. Najpierw musimy dostarczyć każdemu gazetę. O, kicek. Czy możemy dostarczyć ją skuterem Rosie? Tak jak prawdziwą gazetę? <laughs> Świetny pomysł, Łukicku. Zaczynajmy dostarczanie. Siedembiaku, Ja chcę czytać. O, tu jest napisane, że dziubek uważa drzewa za głupie. Co za policzek. Jesteś pewien, że tak powiedział, Kitku? Dziubek uwielbia drzewa, zwłaszcza gdy na nich siedzi. Nie napisałbym tego, gdybym tego nie usłyszał. Ale czy to nie jest opowiadanie bajek? Nie, to fakt. O, spójrz, wszyscy idą w naszym kierunku. Mm. Nie wyglądają na szczęśliwych. Hej! Wszyscy niosą moją kasetę! Czy mogę teraz zerknąć? Hmm. Proszę bardzo. O, kicku! Coś ty narobił! O, Kicek. O -o. O. Ach, nigdy nie powiedziałem, że drzewa są głupie. Tylko to drzewo, na którym magicznie chciałem umieścić moje gniazdo. Ach. O, rozumiem. I nie kopnąłem piłką w nos Dębiaka specjalnie i nie uciekłem. On był bramkarzem. Obronił gola. Obroniłem, wiesz? <laughs> Coś takiego. Powiedziałeś, że wzięłam jabłuszko o A nie wzięłaś? Zerwała je, żeby zrobić mi niespodziankę. O, to miłe. O, bardzo mi przykro. Wiem, że tak jest, Kicku. Jestem pewna, że Kicek nie chciał wszystkich zasmucić. I z pewnością nie miał zamiaru opowiadać żadnych bajek. Może gazeta to wcale nie był taki dobry pomysł. To był dobry pomysł! Prawda, że był? O, był. O, um, tak, oczywiście, że był. Świetny, Świetny pomysł. Jezu. Twoja gazeta to cudowny pomysł, Kicku. Chodzi o to, że historie muszą być bardziej zabawne. <laughs> I cieszyć ludzi. Tak, gazeta, która sprawia, że ludzie się uśmiechają. To genialny pomysł, Rosie. Chodź, Rosie. Mamy do napisania gazetę. <ścoughs> Jak to my? <ścoughs> <ścoughs> <laughs> <motorszy> <motorszy> Spójrz, jest moje duże zdjęcie! Wybacz, że brakuje głowy. Jesteś taki duży, że zabrakło im papieru! <motorszy> <motorszy> Hej, a tutaj jest dowcip. Co mówi pirat, kiedy kotwica spadnie mu na stopę? Wow. To naprawdę jest najlepsza gazeta, jaką czytałem, Kicek. Czy możesz napisać kolejną wkrótce? Proszę, Kicek. Dobra robota, Kicku. Tak, wspaniały ja. Kicek, mam dowcip. O, słucham więc! Co mówi jajko do drugiego jajka? Nie wiem. <laughs> nie pękaj! <laughs> Ale jajka wcale nie mówią! Nie mają ust! Cóż, może mogą słyszeć siebie ze środka skorupki. Tak, to może działać! Okej! Okay. Co powiedziało jajko ze środka swojej skorupki, bo jajka nie mają ust? Do drugiego. Nie pękaj. Co o tym myślisz, Rosie? Rosie? Rosie!